Co pić na otyłość brzuszną? Woda stanowi fundament każdego skutecznego planu redukcji tłuszczu brzusznego, ponieważ uczestniczy we wszystkich procesach metabolicznych organizmu. Wypijanie szklanki wody przed każdym posiłkiem zwiększa uczucie sytości i pomaga kontrolować wielkość porcji, co bezpośrednio przekłada się na redukcję kalorii. Zielona herbata zawiera katechiny i kofeinę, które synergistycznie działają na przyspieszenie metabolizmu i stymulują spalanie tłuszczu. Herbata ulong wykazuje jeszcze silniejsze właściwości termogeniczne niż zielona herbata, blokując jednocześnie wchłanianie tłuszczów z pożywienia. Woda z cytryną wypijana rano na czczo alkalizuje organizm i wspomaga procesy detoksykacyjne wątroby, która odgrywa kluczową rolę w metabolizmie tłuszczów. Ocet jabłkowy rozcieńczony w wodzie pomaga stabilizować poziom cukru we krwi i zwiększa uczucie sytości po posiłkach. Herbatki ziołowe jak z pokrzywy, mniszka lekarskiego czy zielonej kawy wspierają naturalne procesy oczyszczania organizmu. Koktajle białkowe po treningu dostarczają niezbędnych aminokwasów dla regeneracji mięśni i utrzymania wysokiego metabolizmu. Napary z imbiru stymulują termogenezę i przyspieszają trawienie, co sprzyja redukcji tkanki tłuszczowej. Absolutnie kluczowe jest unikanie wszystkich napojów słodzonych, soków owocowych i alkoholu, które dostarczają pustych kalorii i zakłócają procesy spalania tłuszczu.